piętnastego października tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku zabrzmiał tam pierwszy dzwonek. Mowa o publicznej szkole podstawowej numer sześć imienia Jana Pawła drugiego, która w tym roku obchodzi pięćdziesięciolecie istnienia. Uroczystość jubileuszowa odbyła się dwudziestego szóstego października.
W uroczystości wzięli udział dyrekcja szkoły, zaproszeni goście, absolwenci i emerytowani pracownicy, którzy chętnie uczestniczą w uroczystościach organizowanych przez placówkę. Program spotkania był interesujący. Przewidziano zwiedzanie szkoły po to, by goście mogli zobaczyć, jak obecnie wygląda szkoła. Następnie poświęcono pamiątkową tablicę przedstawiającą postać patrona szkoły Jana Pawła drugiego. Kolejnym punktem uroczystości była msza święta w parafii pod wezwaniem Matki Bożej Bolesnej. Część artystyczna odbyła się w Centrum Kultury i Promocji. Czym dla szkoły jest jubileusz pięćdziesięciolecia?
Uroczystość była okazją do spotkania z absolwentami szkoły, z pracownikami, byłymi pracownikami, emerytami oraz zaproszonymi gośćmi, z którymi szkoła blisko współpracuje na co dzień.
Uroczystość pięćdziesięciolecia szkoły udowodniła ogromne znaczenie, jakie odgrywa placówka w życiu społeczności szkolnej.